Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest pan Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Potrzebujemy armii, Ignacy, bo nasza armia jest odseparowana.
Gdzie chcesz armię?
Jeżeli mamy walczyć z U E, a taki mamy plan podobno, słyszałem, no to...
No tak mówiłeś.
Ej, w sumie my tam mamy armię.
No jedną, dwie. No ile więcej potrzebujesz na U E?
Dwie. Bo ta super, ta super prowincja Makau, którą zabrałem.
Tak. A ile więcej na U E potrzebujesz?
Nie no, chyba wystarczy.
A spojrzę.
Chociaż Dajwiet jeszcze jest z nim w sojuszu.
No U E ma dwadzieścia cztery tysiące ludzi. Dajwiet.
Dajwiet nie istnieje. <laughs> Ma bunty chłopcy.
Dajwiet, obawiam się, że może być czymś w stylu płoda. E, tak, dwa tysiące.
Katolicy?
Ach, u tych pierdolonych, bo zabraliśmy tam Hiszpanię.
O ma.
U tych pieprzonych, kurde, wiesz, dziadów moich, nie?
O, Commonwealth chce prawo przemarszu, a dam im, dam im. Z czym walczyć?
Daj, daj, pewnie jakąś wojnę mają czy coś, nie?
Z czym?
A może popłynę do tych głupków, co?
Z Austrią walczą.
Co myślisz o tym, żeby popłynąć do tych pieprzonych Australijczyków?
Tak, uratuj ich. Gdzie są nasi dyplomaci? Bo coś, coś mi... A, są, dobra. dwadzieścia dni jeszcze. Długo, do kiedy będzie trwała aneksja tego Kazaka? Zdążymy przed końcem gry? tysiąc siedemset siedemdziesiąty ósmy. Łoho.
dwadzieścia lat.
No, trochę.
No, bez srania.
A to dziwne, że... Bo przecież tam nic nie ma tak naprawdę. Tam miasta to tam nie wiem.
No, jedna jest prowincja na siedemnaście developmentu.
W jakiej odległości się Taungo.
Noble Rebels gdzie? U nas?
W Wongiangu. Który jest naszym, swoją drogą, warto wspomnieć dalej, protektoratem.
Dobra, to idę tam wbiję. A potem popłynę do Australii.
Coś z tym...
Ojej, jesteśmy na tempie dwa może, co?
W ogóle coś z tym Mongiangiem chyba miałeś robić, nie?
No właśnie, ja tak sobie myślałem, czy mu coś nie pozabierać, nie? O, o.
O! O! Ale armia tam przygotowana była.
Dobrze. Weź tam po, po, może dorób tych jednostek, żeby tam tą trzynastkę uzupełnić i tak dalej, bo tam jest troszeczkę jakiegoś bajzlu.
Trzynastkę?
Bo jedna armia trzynastka. Czunczak Gun w Kazaku stoi. Wyszedłem z Kazaka nią właśnie.
Hmm, dziwne. Czego tu było?
Bo pewnie po...
Kawalerii w ogóle nie ma i artylerii.
Ej, co ty? Czemu nie walczysz z separatystami na północy Rosji?
Jak to nie walczyli? Walczyłem. Aha, bo tam!
Nie, walczyłeś tylko w Archangielsku jeszcze.
A, jeszcze tam wybuchli, a to sorry.
O, dobra, już dosłałem. Wysyłam jeszcze więcej... Nie hantuj, tylko bądź piratem. W Malatce.
Kurde, ta Wielka Brytania wciągle, ciągle chce odpowiedzieć na wezwanie tej Szwecji. Tak co chwilę klikam i patrzę, nie? Czy, czy aby tam nie ma możliwości, żeby Wielka Brytania nie dołączyła, nie?
sześćdziesiąt siedem, liczę jeszcze statki. Mam około osiemdziesięciu statków w Malace. Kosztują one sztuka zero sześć, osiemdziesiąt razy zero sześć, niedźwiedź?
Nie mam bladego pojęcia.
O, chyba zarabiamy więcej niż wydajemy. Znaczy fakt jest taki, że mamy przede wszystkim obecność tych statków tam.
To jest złota zasada YouTube'a. Nigdy nie licz na nagraniu, bo zawsze się pomyli.
Wiem, zawsze to robię i zawsze się mylę. Za każdym po prostu pieprzonym jednym razem.
Tak. To jest takie z potem, o, jesteś idiotą, nie umiesz liczyć. A to jest takie, nie wiem, jakaś magiczna moc, że jesteś na YouTubach, nie potrafisz liczyć.
Nigdy. Ja Mongangowi chciałem zabrać chyba kilka prowincji. Tylko nie pamiętam do końca jakich. Troszkę się będą wtedy denerwować, więc...
Mi się wydaje, że z tym liczeniem na YouTubach to jest tak, że po prostu masz tę świadomość, że patrzy na ciebie tam, nie wiem, dziesięć tysięcy osób, które patrzy na każdy twój błąd, takie, no, no ile to jest, no, no ile.
No chyba, że dobrze potrafisz liczyć, nie?
No chyba, że naprawdę się zajebisty. Ale wątpię, że gdybyśmy dobrze potrafili liczyć, to byśmy nie nagrywali na YouTube.
Też prawda.
Tak. <laughs>
<laughs> Ojeju!
Ale tamten... Co?
Brandenburgia jaka powstała duża.
Już co oni tam robią? O, o, Nowa Hiszpania, wewnętrzne konflikty, któż by się spodziewał. Właśnie, a propos, co tam u nas w Japanese Mexico?
Jak oni się właśnie trzymają, te głupki?
Skorowali wszystko.
Wow.
Magia.
Propsy.
O, kto, gdzie, jak, Urza.
Oj, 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 oj.
Aha.
Rozbiją jeden tysiąc ludzi.
Zagubiony tysiąc żołnierzy.
Mm. O, Inkowie nie istnieją.
Smutne.
Troszkę tak. Portugal, Portugiz Peru nas lubi. Portugiz Kolumbia nas bardzo lubi. Mają wszystkie dużo Liberty Desire.
Hmm.
Problem jest taki, że oni są wszyscy w tym pierdolonym kółeczku sojuszy ze sobą, nie? Oni są...
A gonię tych powstańców.
Portugalia z Wielką Brytanią i z Hiszpanią. Wielka Brytania ma sojusz ze Szwecją, Portugalią, Hiszpanią i, i Pauni. Francja z Commonwealthem i Liège. No, po prostu oni się wszyscy posojuszowali. Austria jest jakaś tam chyba odseparowana. A, Austria z Otomanami i z Holandią. O Jezu.
Austria z Otomanami, super.
No.
Historyczny, historyczny przyjaciel po prostu.
No, tam będziesz się tam spirał. Dobra, ty, mamy dużo pieniędzy, to zrobię budynki, żeby mieć jeszcze więcej pieniędzy. Co ty na to?
No nie głupie. Ej!
Hmm? Co tam?
Ej!
Co ci nie gra?
Ej!
Hmm?
Mamy to!
A, ktoś powiedział, że też mamy naszego monarchę gdzieś jeszcze na jednym nowym tronie, nie pamiętam na jakim.
Ty, ty.
Co?
Jest, jest coś fajnego.
Hmm, słucham cię.
Jest ta Saksonia, nie?
No.
To i patrz, i teraz jest ciekawostka, bo jak teraz byśmy powiedzieli wojnę Saksonii, to cesarz nie odpowie.
Mhm. No.
Nie chce odpowiadać. Znaczy jest zaznaczone, że odpowie niby, ale jest krzyżyk. To jest dziwne, że zaznacza go, że odpowie, ale jest krzyżyk, że nie odpowie, bo nie może. Potem do...
No to będzie mógł się dołączyć do wojny. Ja nie wiem, czy oni przyjmują automatycznie kontroli nad wojną wtedy, wiesz?
No właśnie, znaczy nie do końca, nie do końca, bo ostatnio jak grałem Papal State'em, to jak mnie zaatakowano, to cesarz odpowiedział, bo był cesarzem, ale zawołał swoich, ale dalej ja prowadziłem wojnę, nie?
Mhm. Okej.
I teraz tak, atakujemy Saksonię, która ma trzydzieści tysięcy żołnierzy, ona ma sojusz ze Szwecją.
No.
Szwecja odpowiada, odpowiada Brunszwik, Frankfurt, Hanza, Austria nie odpowiada, bo jest zajęta, bo prowadzi wojnę z Commonwealthem.
Aha. Commonwealth odpowiada?
Czyli walczymy, Commonwealth nam nie pomaga, no bo Commonwealth prowadzi własną wojnę, no nie możemy go zapomnieć do tego. Walczymy sami teoretycznie, ale walczymy przeciwko Hanzie, Frankfurtowi, Brunszwikowi i Szwecji. Tylko to jest to pytanie, czy cesarz dołączy do tej wojny, czy nie? No pokazuje mi krzyżyk, że nie dołączy. Że to jest napisane they will probably not accept, ale mimo wszystko są zaznaczeni.
Znaczy i tak jeszcze bym tej wojny nawet w tym momencie nie wypowiadał, nawet bym się zastanawiał nad nią, bo przede wszystkim raz, że nie mamy korów tam, dwa, nie mamy za dużo admin pointów, trzy, masz tylko czterdzieści tysięcy wojska i dosyć nikłe prawdopodobieństwa na dowiezienie tam następnych.
No niby tak, ale z drugiej strony to jest taka okazja, że
A bijesz się z Hanzą, która to chyba nie jest jakoś specjalnie słaba.
Hanza, Brunszwik i Szwecja. Hanza ma też tę flotę przede wszystkim, nie? To jest tak, Hanza, Frankfurt, Brunszwik i no i Szwecja.
No właśnie.
No i Saksonia trzydzieści tysięcy.
O, Hanza ma trzydzieści osiem tysięcy ludzi. Szwecja czterdzieści tysięcy.
No bo...
No nie, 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 może być ciężko nam poradzić z nimi.
No właśnie, znaczy tą Szwecją to raz dwa. To jest ten moment, w którym możemy atakować ją bez...
A, i Szwecja, mój drogi, jeszcze ma unię personalną nad Brandenburgią.
No tak.
Hmm. Wiesz co, no to będzie setka tysięcy żołnierzy do pobicia, stary.
Teoretycznie tak, no ale wtedy eliminujemy walkę z Austrią, bo Austria teraz jest zajęta walką z Polską.
No ale znowu Austria nas jakoś strasznie przeraża.
No, ona ma sześćdziesiąt trzy tysiące teraz stoi w Morawii, a mieli więcej przed wypodzeniem wojny, wojny Commonwealthowi, nie?
No ja wiem, osiemdziesiąt cztery force limit, dwadzieścia, dwudziestu dwóch najemników i tysiąc manpowera.
No i nie walczymy też z Palatynatem, czyli cesarzem, który wtedy by wezwał własnych sojuszników w momencie, jeżeli on powie.
Może to racja. No fajnie byłoby mieć Otomanów w tej wojnie, nie będę ukrywał.
Czyli po prostu jeżeli teraz zaatakujemy, to walczymy tam z małymi krajami, a jeżeli nie zaatakujemy,
Ale no mówię ci, że nie masz specjalnie czterdziestoma tysiącami przejebiesz i nie będziesz miał nawet specjalnie jak dowieść tam wojska.
czyli możemy jeszcze poczekać na pewno, no bo ta wojna z Austrii z... Co się stało w ogóle?
A, zjebałem misję, <laughs> bo zacząłem wydawać pieniądze.
Tego...
A mieliśmy fajną misję, kurde, chujowo.
Ta, ta, ta wojna Commonwealtha i Austrii pewnie jeszcze chwilę potrwa, więc poczekamy jeszcze chwilę, ale no ja bym już tak powoli myślał nad tym właśnie, jak to zrobić, jak tam ugryźć, no bo to jest ten moment.
No.
To jest taki moment, że nie będziemy walczyć z cesarzem.
Oj, deep rep nam się przyda, nie?
Tak.
Dobra, bo musimy poprawić relacje z Ayutthają na sto. Bo dostaniemy jeden deep repu, szybciej będziemy na, na, będziemy szybciej...
Rebel Ice.
Co? Co się zadziało?
O, ho, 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 ho. Mamy błąd synchronizacji.
Co?
Błąd synchronizacji.
No niczego takiego nie widzę.
Wyskoczyło. Możliwe, że gramy własne gry, możliwe, że nie gramy. Znaczy ja bym odtrzymał mimo wszystko. Halo, halo.
No, ha.
Czy widzisz, jak przemieszczam armię do Narima?
Po, no dobrze, gdzie się znajdujesz, żebym ci mógł powiedzieć to?
No, nie wiem, teraz biorę jakiś event, może to jest, to, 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 to może...
Z Ketu idziesz do Narim, tak? Wysłałeś wojsko.
Tak, tak.
Local Fortification Export Discovered. Zginął ci generał, tak?
Mm, Możliwe. Coś się stało. No ogólnie...
Dobrze, rusz połową armii z tego Narimu na dół do Aganu, no.
Dobra.
No i wszystko działa. No co tam gadasz jakiś zesnę?
Okej. Bo wyskoczył błąd synchronizacji, czyli możliwe, że w każdym momencie może się stać tak, że nagle mnie przeniesie do single playera i nas, nas nie powiadomi. I, będziemy, i każdy z nas będzie grał własną grę.
Mm, pierdoliłbym tak.
Więc tylko tyle, to powiadamiam, bo to jest tak zwany brak synchronizacji, bo coś tam, połączenie hosta i coś tam drugiego osobnika się zerwało.
Hmm. Kurde, szkoda, że nie wzięliśmy tego Integrated Elites. Zajebiste to jest.
Już jak to Austria dostaje w dupę, bo to jeszcze Węgry przyszły, nie? A nie, Węgry chodzą sobie po Polsce po prostu.
Jeżeli weźmiemy Integrated Elites w trakcie e, aneksji, to zmniejszy się, e, może nawet się zdarzyć tak, że insta zanektujemy. Bo to dwadzieścia pięć procent zmniejsza koszt.
Ale to działa tak, że...
Tak, działa, bo to widziałem, że Sarumba testował.
Spróbuj dobudować do tej trzynastki wojsko, żeby ona się uzupełniła w pełni, bo tam brakuje wojska.
Dobra. Trzynastka. Jakie my tam mieliśmy kompozycje? Ile tej kawalerii było w tej armii?
dwanaście, cztery, dziesięć.
cztery i dziesięć dział. dwa, trzy,
White Peace.
cztery,
Oj, Toskania się we Włoszech fajnym graczem robi. Czemu nas tak bardzo nie lubicie?
dziesięć. Dobra. Toskania może Włochy stworzy, jak tak dalej pójdzie.
No ja nie mają północnych, bo tam Milan siedzi mocny.
No, no, w sumie racja.
No tam muszą mieć chyba kilka miast z północnych Włoch, nie? Ciekawostek jeszcze.
Dobra. Rekrutuję żołnierzy.
Ha, ciekawe. Hiszpania tak bardzo odleciała do tyłu, jeżeli chodzi o ich kolonie, że ma tylko czterdzieści statków cały czas. No mamy hmm, większą flotę teoretycznie od Wielkiej Brytanii. Ma dużo więcej ciężkich i to jest ból. Gdybym dorzucił teraz dziesięć ciężkich albo i więcej, to było dobrze. Możemy skorować już to? Nie, jeszcze nie możemy.
No tak sobie myślę, czy jakbyśmy nie mieli stolicy gdzieś tak w centrum naszego kraju, to czy ci dyplomaci nie chodziliby szybciej?
Troszkę, ale to jest sto admin pointów w dupę. Znaczy, chodzenie dyplomatów dla mnie nie ma żadnego znaczenia.
Dla ciebie nie, bo ty ich nie rozsyłasz.
No spoko, i co z tego?
Wypowiadam wojnę.
Komu?
No, Yue.
A, U E. E, dobra. Masz armię na granicę może, co?
No stoi jedna, chciałem tutaj, bo to jest, oni mają jedną armię, nie? <laughs> Więc... O, mieli jedną armię.
O, jakąś kolonię skończyliśmy. Nie zwróciłem uwagi, którą.
Nie mają już wcale armii. Wygrałem właśnie wojnę.
A, a to skończyliśmy kolonię, dobrze mi się wydaje?
Flotę tu mają jakąś zacną.
Tak? A zacną to znaczy?
No, trzydzieści trzy statki.
To weź tam wyślij flotę, co?
To czterdzieści sześć statków nasze?
No, dokładnie po to one są.
Zatopimy, zatop, zatopimy ich?
W zupełności myślę, że tak.
Mongyang ma problemy. Wako ma problemy. To u nas w Japanese Mexico.
Poczekaj, muszę po porobić troszkę ruchów, dobrze?
Mhm.
Żeby to wszystko zadziałało. Gdzie jest ta flota?
Wysłałem ją już.
O, straj na tą ich flotę. Trzeba te dwadzieścia sześć zabrać na... E, dobra, poczekaj, nie. Te dwadzieścia sześć, dobra.
Gdzie, gdzie, gdzie chcesz się zabrać?
Przede wszystkim to je blokuj, inaczej blokuj statki ich. W złym akwenie blokujesz to po pierwsze. Drugie...
Tutaj chciałem przede wszystkim ten fort, żeby padł, nie?
Wako to tu... Aha, no to daj D i podpłyń dalej. Albo zostaw tylko transportowce do blokowania, ciężkimi i zablokuj. To tylko na pauzie i tak można zrobić, więc spoko, tak zrobimy.
Dobra, tam i tak nie ma.
Close. E, I płynie osiemnastka.
Gdzie, gdzie ty chcesz armię zabrać w ogóle?
Um, chciałem, wydawało mi się, że mieliśmy u Australijczyków i że nie mieliśmy... Pamiętaj, że my cały czas trzymamy jedną dwudziestkę szóstkę jeszcze w Meksyku, więc tam jeszcze...
Nie.
Co znowu moglibyśmy już ją zaraz zabrać stąd, wiesz, bo nasz ma już siedemnastu żołnierzy, więc ja już bym chyba powoli się wycofywał z Meksyku, wiesz?
No dobra. W Australii nie mamy żadnych buntów. Mamy bunty właśnie w Meksyku teraz wybuchły. Nie tam...
A w Moskwie nigdzie nie mamy buntów? Wydaje mi się, że mamy w Keksholm właśnie i nie spojrzałeś na to zupełnie, a to jest w Szwecji. I tam właśnie przerywa się korowanie obecnie i zwiększył się separatyzm.
Keksholm mamy?
Tak.
Widzisz tam bunty w Keksholmie?
Dokładnie.
A ja ich nie widzę właśnie, o to chodzi.
I w Karelii.
Widzę, widzę jak wysyłasz, no właśnie, ja ich nie widzę. A ja widzę, jak wysyłasz tam żołnierze, ja tych buntów nie widzę.
A skorowane widzisz wszystko?
Teraz wszystko się skorowało, tak. To jest właśnie to, no, utrata synchronizacji, to troszeczkę boli.
No, ale to dzisiaj jest nasz pierwszy odcinek, który musi być na dzisiaj, więc go nie zdążymy, że tak powiem, z...
Mhm.
E, nie zdążymy go pociąć i tak, nie? Dobra, olewam tą flotę do blokowania i płynę nią do tego. Płynę ją zebrać nasz armię.
Teraz, teraz mi wybuchli w Keksholmie i Karelii. <laughs>
Myślisz, że już gramy w innych grach?
Nie, nie sądzę. Bo, bo widzę, jak tam wysyłasz żołnierzy, których ja nie wysłałem. To jest takie, to jest... Utrata synchronizacji to jest wyższy poziom w ogóle wszystkiego. To nie wiadomo do końca, co się dzieje. Niby jesteśmy w jednej grze, ale jesteśmy w osobnych grach. To takie... No.
Mhm, to niedobrze.
Ciężko, ciężko ocenić.
Może jednak warto przerwać i zrenderować, co o tym myślisz?
Nie, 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 nie.
Mhm. Co jest z tym Mongiangiem? Z jednymi sobie poradziliście, dobrze. Karelian Separatist, Keksholm wygrany. No, tam resztę poradziłeś sobie w tym Keksholmie. Ty porozsyłałeś tych żołnierzy, czy nie?
Mm, Nie, to, to chyba ty.
Nie, ja wysłałem ich tam, spoko. Ale oblegają u ciebie też żołnierze już.
Chyba tak. Czekaj, gdzie jest ten ich fort? A tu jest fort. Dobra, tak patrzę, gdzie ten fort się znajduje?
O, ja normalnie przed sekundą widziałem, jak ruszyłeś wojskiem. Ja nie mam problemu z tym.
No, tylko że mówię, no takie mamy lekkie, nie wiem, może opóźnienie. Nie wiem, jak to na... O, teraz wybuchli w Kurganie i Glino u mnie.
Kurgan i Gilna?
Widzisz ich? No.
E, nie.
Tam nic nie widzisz, nie? A, a widzisz, jak wysyłam tą armię?
No. A, którą?
Dwudziestkę piątkę? Z Narimu?
Tak.
No. <laughs> To, to jest ciekawe, nie?
Aha.
I pewnie za kilka lat, za kilka miesięcy zobaczysz, jak tam wybuchają bunty, których nie ma.
Aha, w ten sposób. No dobra, to faktycznie dziwaczne.
To jest utrata synchronizacji. Po prostu po tym odcinku trzeba będzie zestartować um, tę sesyjkę i tyle.
Europę całą.
Mhm.
Koruję tam dalej.
Widzę też wyślę innego korowacza.
Znaczy... Aha. Bo wiesz co, bo zrobiła się kolonia i e, kolonię na naszym kontynencie trzeba korować, nie?
A. <laughs> Luzik.
No widzę, że właśnie idzie armia, co?
Mamy jedną taką... Mamy jedną armię, która umie... Aha, to ta, która oblega.
Nogaj. Okej, Nogaj tutaj dostał. Pima się zacznie westernizować. Na takie rzeczy zawsze...
Już zesternizowała się.
Nie.
Has, a nie, has started, rzeczywiście.
Hmm.
Dobra.
Bo jeżeli się zwesternizuje, wyjdzie z protektoratu i to jest moment, kiedy trzeba ich atakować.
Pimę? A po co nam ta Pima?
No, żeby do-, miało ładne granice Japanese Mexico.
O, teraz nagle o ładnych granicach rozmawiamy.
Dokładnie. No zobacz, jak widzisz, Syberia się sama kolonizuje prawie.
Ha, super.
Od początku przecież mówiłem, niedźwiedź, kolonizujmy Syberię przede wszystkim, nie? Od początku ci mówiłem, a ty nie, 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 po co?
Tak, tak, oczy, ale oczywiście. Tak.
Daj spokój, tam nic nie ma, mordo.
Mhm.
W ogóle coś znalazłeś na tej Syberii? Aż sprawdzę.
Hmm, wydaje mi się, że tam nic nie ma sensownego. Co byś powiedział na trzeciopoziomowych doradców wszędzie?
Że... Żelazo tam znalazłeś, miedź tam znalazłeś.
Chcesz trzeciopoziomowych doradców wszędzie?
No, przydadzą się. Mamy plus czterdzieści trzy przychodu. O, właśnie widzę, że wydałeś.
No teraz dwadzieścia dziewięć. E, o, wezmę ciebie.
U mnie jest trzydzieści dwa.
O, zrobię tak, poczekaj, żeby szybciej anektować.
Plus pięćdziesiąt cztery. Zwolniłeś kogoś.
Mhm. Poczekaj, jedną rzecz mnie zostawię. O, o, o!
Ottomani wołają nas do wojny z Francją.
I z kim?
I z Serbią. I to tylko Francja i Serbia.
To może być ciekawa wojna, ale trudna. Chodź, przyjrzyjmy się wojnie, co?
Mhm.
Francja tak, flotowo do zrobienia, jak na moje.
Hmm.
Ma sto trzydzieści statków. W sumie pewnie gros ich jest raczej w Europie. No ale pamiętajmy, że bijemy się z ich koloniami, które też mają trochę statków. No armia jak to Francja, nie? Nic przyjemnego. Druga największa na świecie, większa niż nasza. Ale bez manpowera.
Albo Ottomani powiedzieli wojnę Serbii i <laughs> Serbia miała sojusz z Francją.
Nie, nie, to jest Defender pięć. No ja bym akceptował, nie?
A.
Daję akcepta. No, co?
Tak, tak.
To akurat na pewno nie ulega wątpliwości. I to w takim razie każe mi przewaluować opcję zabierania armii z Meksyku. Myślę, że zostawię ją tutaj. W takim razie.
Luzik. Ja tutaj dalej prowadzę wojnę z U E. W takim razie.
To postaraj się szybko zakończyć, bo to może być dosyć groźne.
Mhm. Znaczy no Ottomani, znaczy nie, Francuzi nam tutaj raczej, raczej nie przypłyną, nie?
E, no, przypływał każdy kraj, który się już z nami bił. Tym razem oni mają więcej ciężkich, nie?
Mhm. Jeszcze jeden fort. I U E będzie nasze.
Całe?
Jeszcze jeden fort.
A co chcesz całego U E, że tak powiem, zjeść?
Mm, nie. Ej, event, co wolisz?
Hmm?
cztery tysiące sześćset dukatów czy pięćdziesiąt dip point, dip pointów?
Pointy.
<laughs> Nie chcesz, nie chcesz czterech tysięcy?
Nie, z bardzo prostej przyczyny chcę pointy, bo jeżeli wskoczymy na trzysta czterdzieści punktów, to możemy szybciej zaanektować Nogaj.
W sumie nie głupie.
No właśnie. O dwadzieścia pięć procent tańszy z sześciuset pięćdziesięciu to jest... Z pięciuset mamy sto dwadzieścia pięć, z sześciuset mamy sto pięćdziesiąt taniej punktów. No to troszkę nam skróci, stary. A zrobiliśmy tę misję, bo nie spojrzałem w końcu? Czemu nie mamy w Ayutthaya poprawiacza relacji?
Nie wiem, ale...
Bo ja go wysłałem tam, bo była misja po to.
Ale, ale już mi się przypomniało, bo potrzebowałem dyplomaty do wypowiedzenia wojny.
No to bardzo niedobrze. Służy oni do czegoś innego. On jeszcze ma armię jedną, nie wiem czy widzisz. Ale już zablokowana jest.
Hmm.
Będzie interesująca walka. O dziwo Majapahit nie walczy. Chociaż są w sojuszu z Francją. E, bunty? Jian i Pyongyang. E, w U E. Dobra, w sensie u nas w Chinach.
To Yue odrzuciło moją propozycję pokojową.
Tak? Już teraz mogą się zgodzić.
To chamy. Muszę poczekać, aż mój dyplomata wróci.
Jak z tymi Otomanami wygląda sprawa i z Francuzami? W sensie inaczej. Otomani mogą walczyć w sumie tylko, w sensie Francuzi mogą walczyć tylko z nami w dużej mierze, nie?
Mhm.
Pamiętaj, że walczymy wojną globalną, to znaczy, stary, zacznij używać też wojsk w Meksyku.
To znowu odrzucili. Co za frajerzy.
No, to może zrób bezpieczniejszy jakiś peace deal. E, militarny czy dyplomatyczny? Jaki to jest tak teraz będzie, myślisz? Administracyjny może być, nie? Admin.
Admin. Admin.
Ili i Bal... A Chic, aha.
I kolejną ideę, jak my nie mamy jeszcze poprzedniej wybranej.
No, no czy admin taki tak się przyda i tak.
Nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz.
Nie, nie biorę, nie biorę, nie biorę, nie biorę, oczywiście.
Tu tworzę miłość. No, Jue. No, czemu ona to odrzuca? Głupia utrata synchronizacji.
Myślisz, że to od tego?
No zapewne, pewnie tak naprawdę u ciebie jeszcze, nie, jeszcze tego nie akceptują, a u mnie już tak.
Hmm. Możemy poczekać z peace dealem to za chwilkę.
A że ty jesteś hostem, to... Dobra, Jue, porozmawiajmy jak...
Ty widzisz tych wszystkich rebeliantów tam, z którymi ja się obecnie biję, w, tam nad Kazachami?
A widzisz, jak spisywałem?
O, właśnie widzę, dokładnie. Poczekaj, przyjrzyj się.
Trzeba, trzeba to skorować, trzeba to skorować.
Koruj.
Wiele do korowania nie ma.
sto dwa procent core.
sto dwa, ale to dlatego, że, koru, że koruję, bo wziąłem dziewięćdziesiąt, wiesz, a jesteśmy w trakcie korowania Karelii, o tym zapomniałem, ale to spoko.
Mm, dobra, biorę Royal Marriage za Ayutthaya.
Teraz Archangielsk się powinien skończyć korować i będziemy mieli poniżej stu.
Mm, nie podoba mi się to.
No rzeczywiście, no ta jedną prowincję tutaj, bo ja jeszcze specjalnie nie wziąłem tych stu, bo tam mogłem wziąć dziewięćdziesiąt dziewięć, a wziąłem dziewięćdziesiąt, żeby było tak pewnie, a zapomniałem, że my tam korujemy jeszcze Archangielsk, nie?
No, chujowo, przekroczysz teraz to. Ojeju, bardzo niefajnie.
No,
No, zwłaszcza, że jesteśmy w środku wojny. Mm.
no czy ja wiem, czy to taka wojna straszna.
O kurwa, ty. Otomani chyba przegrają tą bitwę z Francją, widzisz ją? Taką gigantyczną bitwę?
Gdzie jest?
O, w Edrin.
O, widzę, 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 widzę.
Tylko biją się w górach.
Hmm.
cztery trzy, generał na cztery trzy, czyli tu bez różnicy. No, mogą to przejebać. W górach. Dobra, dawaj dalej. dwadzieścia minut, zaraz po prostu zrobimy przerwę i tyle.
No dobra.
No, straciliśmy Conquest Casus Belli, jaka szkoda. Weź tam zobacz nad tych Oirat Separatist, bo ja tam nie, nie pomogę. Dobra? Idź tam, stary Oirat, stary Oirat, idź zobacz.
No właśnie widzę, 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 widzę.
Ja walczę w Meksyku.
Widzę, wy... A, już wysłałeś.
Dobra, generała szybko zabrałem, bo bije się z Luizjaną, wiesz?
Ja potrzebuję tutaj też generała jakiegoś.
Dobra, zaraz go możesz zabrać. Zabierz tego Ouchiego.
Wziąłem jakiegoś innego.
Dobra.
Tam bez, bez różnicy.
Igilno. I Wuchang.
Aha.
Okej, w tym Igilno już czwarty raz buntownicy. Gdzieś, gdzieś przegraliśmy jakąś bitwę, nie wiem z kim.
Kurde, nie mogę dać dowódcy.
Jak to?
No tak, jak, jak z tą flotą, wiesz, że klika mi tak miga.
Ale... Okej. No to spauzuj.
No wiesz, no utrata synchronizacji to jest, nie?
Dobra, spauzuj po prostu. O Jezu, ile tych buntowników nagle.
Wyborg.
Kurwa, sto procent overextension, zapomniałem przecież.
Wyborg. No to z Wyborgu jest siedem tysięcy, już tam wysyłam. Spoko, tylko Archangielsk jeden skoruje, no i ma, jesteśmy w domu, nie? Już będzie poniżej stu. Mamy sto, sto przecinek dwa.
Mhm.
To jest... Pani Basia czuwa.
Ojej, Satoyoshi Shito zmarł nam.
Alaj i Urunkai. Mm, no dobra, to zmasakruję ich.
Ojeju, ale może mieć generałów dużo. Wezmę, zrobię hmm, konkwizatora? Co za różnica, nie?
Tak możemy mieć dużo, jak mamy trzy na trzy.
Ja widzę jeden na trzy cały czas.
Jak, jak mamy trzy na trzy?
No, to dobra. Zaraz zapiszemy grę i zrestartujemy, bo to się zaczyna robić dosyć kiepskie.
No.
Rebel succeed.
Mhm. Dobra, jak tutaj masakruję, gdzie mogę. Aha, ty ich wysyłasz do prowincji, gdzie ich nie widzę.
Bo dobra, bo tam już jest wyczyszczone. Dobra, niedźwiedź, tam już jest wyczyszczone.
<laughs>
Um.
No cóż.
Dobra, słuchajcie, przerwijmy ten odcinek, bo to jest bez sensu. Wiesz, jak ma być taki desynchro, to przerwijmy po prostu teraz i, i następny jutrzejszy post już będzie lepiej zrobiony i tyle.
Mhm.
Ja byłem Ignacy, byście wy ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A to był Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.